Głównym tematem mojej pracy naukowej jest żywność ekologiczna i również zajmuję się oceną biologicznej skuteczności środków ochrony roślin, głównie również środków naturalnych, które w ostatnich latach ich liczba wzrasta i coraz więcej firm chemicznych zajmuje się produkcją preparatów biologicznych naturalnych.
A co Panią skłoniło do podjęcia doświadczeń z produktem Isomate?
To znaczy firma SumiAgroPoland, która ze mną współpracuje, zna mnie od tej strony, że mam nachylenie ekologiczne, dlatego zdecydowała powierzyć mi prowadzenie doświadczeń dotyczących preparatów biologicznych naturalnych.
W jaki sposób prowadzone były te doświadczenia?
Te doświadczenia były prowadzone w sadach konwencjonalnych i na dosyć dużej powierzchni, bo żeby te preparaty skutecznie działały, one muszą być zakładane na kilkuhektarowych powierzchniach, więc rozmieszczano na co trzecim, co piątym drzewie dyspensery feromonowe i również zakładano obiekt kontrolny, ażeby porównać działanie tych dyspenserów z poletkiem, gdzie ich nie stosowano.
Czy wykorzystywano również pułapki feromonowe?
Tak, pułapki feromonowe były tym takim wskaźnikiem monitorującym naloty tych zwójkówek i właśnie takim efektem stosowania dyspenserów feromonowych był ten fakt, że w obiekcie, gdzie one były założone, w ogóle w pułapkach feromonowych nie łapały się zwójkówki, tylko w obiekcie kontrolnym.
To znaczy w obiekcie kontrolnym było dużo tych szkodników, które się odławiały?
Tak, taka średnia liczba w sezonie to wynosiła ponad 20 sztuk, 25 sztuk średnio łapano tych motyli W pułapkach feromonowych w obiekcie kontrolnym.
Mhm. Czyli
Natomiast w tym obiekcie, gdzie stosowano dyspensery, w ogóle nie łapały się. Stosowano dwa rodzaje tych dyspenserów. Jeden wyłącznie do ograniczania owocówki jabłkóweczki, drugi do wielu zwójkówek.
Mhm.
I ten, który był stosowany do zwalczania owocówki jabłkóweczki, jest już zarejestrowany, jest to Isomate CTT. W obiekcie, gdzie stosowano dyspensery przeciw owocówce jabłkóweczce, stosowano tylko jeden zabieg przed założeniem dyspenserów, żeby zwalczyć jaja jeszcze z ubiegłego sezonu.
A na jakiej powierzchni, czy w ilu lokalizacjach i na jakiej powierzchni były te badania prowadzone?
No, stosowano w kilku lokalizacjach i na powierzchni około ponad 20 hektarów. Większość tych lokalizacji była w województwie lubelskim, ale niektóre były też w innych województwach.
Jak często prowadzone były kontrole?
Kontrole były prowadzone co tydzień i poza tym co 2 tygodnie były ważone te dyspensery, żeby sprawdzić, ile ubywa tych feromonów z takiego dyspenseru, i te badania wykazały, że bardzo równomiernie te feromony były emitowane z tego dyspensera, wydzielały się, także cały czas przez 6 miesięcy było bardzo równomierne stężenie feromonu na całej powierzchni sadu.
Mhm. Czyli skuteczność środka nie zmniejszała się w miarę upływu czasu.
Nie, nie. Nawet jeszcze tego feromonu troszeczkę zostaje, jak ci sadownicy na ogół nie zdejmują na następny rok, że jeszcze na początku sezonu może tam minimalnie działać.
Mhm.
Także to jest bardzo dobry produkt i chcę powiedzieć, że we Francji, bo kiedyś przyjechał specjalista, sadownik z Francji i miał wykład w Polsce na temat stosowania tych preparatów we Francji w sadach, to powiedział, że po długim okresie stosowania tych dyspenserów feromonowych zmniejszyła się znacząco liczba zabiegów insektycydowych, nie tylko przeciwko zwójkówkom, ale i przeciw innym szkodliwym owadom, szkodnikom, nie tylko owadom, ale i przędziorkom, bo Właśnie dzięki odbudowie tej entomofauny pożytecznej, czyli wrogom odbudowali się wrogowie naturalni szkodników, niepotrzebne były też zabiegi przeciw na przykład pordzewiaczom, przędziorkom, mszycom.
A proszę powiedzieć, czy te obiekty kontrolne, one były zlokalizowane w pobliżu sadu, czy w obrębie?
W obrębie. To był fragment tego sadu.
W obrębie. Mhm. I te obiekty kontrolne to stanowiło kilka rzędów, czy jakiś kwaterek?
Nie, to też musiał być większy areał, żeby można było, żeby nie było wpływu tych poletek, na których stosuje się feromony. Obowiązuje taka zasada, że więcej tych dyspenserów umieszcza się na brzegu plantacji, bo tam, żeby zniwelować właśnie te właśnie naloty i żeby tam było większe stężenie.
Mhm. Czyli w sadzie co trzecie, co piąte drzewo, tak?
Tak.
Natomiast na obrzeżach powinno być częściej.
Częściej. Tak.
Mhm. A proszę powiedzieć, jakie były wyniki prowadzonych doświadczeń? Jak pani oceniała
To znaczy ocenialiśmy występowanie szkodnika w owocach, więc jeśli chodzi o ten obiekt, gdzie stosowano dyspensery, to nie stwierdzaliśmy występowania szkodnika, czy tych larw owocówki jabłkóweczki w owocach.
skuteczność feromonu?
Natomiast w obiekcie, gdzie kontrolnym obserwowaliśmy występowanie szkodnika na przykład na 5% owoców.
Mhm.
No i to decydowało też o pogorszeniu plonu, bo zmniejszeniu plonu owoców.
Z danego doświadczenia?
No, tak gdzieś 400 jabłek było testowanych z hektara i podobnie z obiektu kontrolnego.
Mhm. Proszę zatem powiedzieć, czy warto według pani profesor stosować ten środek?
No, dla mnie ten środek jest rewelacyjny, bardzo dobry, z tego powodu, że jest to środek, który nie ma szkodliwego oddziaływania na Owoce, nie pozostawia żadnych śladów pozostałości. Jest to naturalny preparat dopuszczony do stosowania w sadownictwie ekologicznym, czyli nie ma żadnego negatywnego wpływu na człowieka, na środowisko, a jednocześnie ma korzystny wpływ na środowisko, bo tak jak powiedziałam, odbudowuje się entomofauna naturalna, czyli populacja tych wrogów naturalnych, szkodników, czyli ze wszech miar preparat naturalny, nieszkodliwy i wpływający bardzo korzystnie na poprawę zdrowotności owoców.
Czy stosowanie isomate nie koliduje na przykład z jakimiś innymi środkami? To znaczy, czy jakieś inne środki stosowane w sadownictwie nie zaburzają działania tego preparatu?
Nie, jeśli zgodnie z zasadami są stosowane te preparaty, to nie ma negatywnego wpływu na jego emisję, emitowanie z tych dyspenserów.
Pani profesor ma kontakt z sadownikami. Jak oni oceniają ten środek? Czy do niego się przekonują?
Bardzo, nawet ci, którzy na początku nie wiedzieli, co to za preparat, bardzo nieufnie przyjmowali, wręcz nawet nie chcieli badać tego preparatu. Musieliśmy ich przekonywać, tych sadowników, szczególnie tych, którzy ponieśli straty w wyniku uszkodzeń owoców przez zwójkówki. Kiedy już po roku czasu stosowania tych dyspenserów przekonali się, jaką one mają efektywność, to później bardzo nas prosili, żeby kontynuować doświadczenie w ich sadach.
Proszę jeszcze powiedzieć o tym środku, który dopiero jest w badaniach, o tym, który zawiera też feromony innych i zwalcza inne zwójkówki niż owocówka.
No tamten jest jeszcze bardziej użyteczny, jeśli chodzi o sady, dlatego że większość gatunków zwójkówek obejmuje i praktycznie wszystkie te zwójkówki ogranicza. Także jest to też bardzo dobry preparat. No przy czym najbardziej szkodliwą zwójkówką jest owocówka jabłkóweczka i myślę, że ten preparat, który już został zarejestrowany, Isomate CTT, będzie miał najszersze zastosowanie, ale ten drugi również jest bardzo dobry z uwagi na uwzględnienie wszystkich możliwych zwójkówek.